Dzień dobry wieczór, witam w Internet Cafe Simulator jeden. Jest ona za darmo na Steamie teraz, dlatego stwierdziłem, że no skoro graliśmy w dwójkę kiedyś, to zagramy w jedynkę również. Zastanawiam się, czy grać po polsku, czy po angielsku, bo jak zobaczycie sobie tłumaczenie, close to jest blisko, blisko, blisko. O, no dobra. Blisko, początek, dalej, opcje, wyjście, ja nie mogę. <laughs> Nie, już, już nie chcę. Plecy. <laughs> Back to jest... <laughs> To jest plecy, dobra. Dajmy <laughs> sobie spokój. Z, z tym z Polski to jest tragedia. Start up. Start the game by taking loans from the bank, pay them with regular payments. Um, Nonary, Nonary Cafe, standardowe nasze od NoNbara, Nonary. Gra jest to, szczerze powiedziawszy, moim zdaniem ta część była lepsza niż dwójka, bo dwójka była dziwna, a ta jest taka w miarę logiczna, w miarę normalna. A widzicie, o, ma sensitivity, T, T, T. O, jak widzicie tutaj, kurczę, no, chodzi to fajnie, w końcu, dobrze, nie ma lagów i tak dalej, <laughs> nareszcie. Okej, tu możemy dalej, musimy jeść. E, co to jest za mie-, What is that? Nie wiem. W każdym razie to sensitivity jest dziwne bardzo, takie nienaturalne, ja mam jakby takie, wiecie, jak to się nazywa? Yy, no, wygładzanie. Yy, ja osobiście bardzo nie lubię wygładzania. Yy, tak, tak jak na padzie macie. Ja zdecydowanie bardziej wolę standardowe po prostu yy, to, to myszkę, no tak, żeby to działało normalnie. Okej. Idziemy do naszego kafe głównego, internet cafe. Jesteśmy, jesteśmy w jakiejś obskurnej dzielnicy strasznie. Jakiś pan bezdomny. Okej. Oczywiście jest tu straszny syf. Okej, no musimy posprzątać sobie. Tak jak to było w części, części pier-, drugiej w sensie. Niestety tak trzeba to zrobić. To oczywiście można o-, odblokować więcej miejsc. Jak widzicie też tutaj moim zdaniem miejsca jest troszeczkę chyba więcej nawet niż w drugiej części. Kiedyś to po prostu było zabudowane, chyba mi się wydaje, że te... E, no nie wiem, czy, czy tego, czy, czy, czy... Już nie pamiętam początków tej gry, ale no. Ale nie była ona, była ona całkiem ciekawa. Na razie, na razie widzicie, jak ciekawa jest, można sobie posprzątać. Dobra, e, tu jeszcze jest, są śmieci. Od tego, jak, jak czysta będzie nasza kafe, będzie zależało nasze oceny. Dobra, to zostawiamy. Pamiętam, że chyba to, to lubiało sobie się teleportować i tak dalej. Temperature, temperature meter.
Warm, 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 nie warm, tylko warm. A właśnie lubiłem sobie go tak jakoś, kurczę, no. No wiecie, on jest upośledzony, ten termometr. Prawie było. No. Niestety nie, nie, nie da się go położyć tak, jakbym chciał. Dobra, zaczynam od początku. Jak to się kupuje? Trzeba kupić przecież coś, oczywiście, że tak. Space. Oczywiście ten komputer też możemy ulepszyć sobie w przyszłości. O i gram, widzę, na... to nie jest full screen, tylko to jest y, borderless. Okej. Okay. Pewnie nasze oceny są tragiczne. Okej. Computers. Nie mamy żadnych na razie, oczywiście, że tak. Przydałoby się coś kupić, czyli przede wszystkim Zamazor, tak. I wydaje mi się, że na początku Arcade Machines mamy dwadzieścia tysięcy z Hall of Fame. Ja bym kupił sobie... What? Ja bym chciał więcej kupić tego, ok. Computer Cases. To są różne, to są komputery jako tako, jest to nazwane to Computer Cases, ale to są po prostu komputery. Kupimy sobie po jednym. Cooling System sobie też trzeba będzie w końcu za, za, załatwić. Jakieś proste siedzenie. Może być na razie zwykłe. Aha. Mamy wirusy, ciekawie. Headset, no nie wiem, czy potrzebujemy headsetu. Klawiaturki na pewno potrzebujemy jakiejś, taką droższą. Weźmiemy myszka. Myszka może być najdroższa. Nie wiem, czemu to jest takie ładowanie tego. O, i monitor, najważniejsza rzecz. Znaczy to poza oczywiście, no taki to nie, a jakiś taki. Ten nie wydaje się jakiś super drogi, no i stół. Wood table. Ok. Jest git. Przy okazji widzę, że tu laptopa możemy kupić, to możemy sobie kupić jeszcze jeden stół. Jakiś też tani. I laptopa po prostu kupić. O, proszę bardzo. Laptop. Do laptopa też myszka może się przydać. To kupimy drugi raz taką najdroższą myszkę. Pyk, pyk. Klawiaturkę mamy w laptopie oczywiście. Krzesło jeszcze tylko. Może być takie droższe, ok. No i dobra, jeszcze ja chciałbym więcej tych maszyn kupić, nie? Jeszcze jedna taka, jakaś taka, taka. I dobra, na razie wystarczy. Exit. Ok. Zamówiliśmy kilka rzeczy.
Wood table. To jest Red Crown, to jest... Okej, to jest laptop, okej. Może na początku faktycznie wood table by się przydał. Tutaj to wszystko sobie pomontujemy. A więc tak. Yy, może ja bym chciał tak to lepiej tak. O właśnie. Q, QR to jest obracanie. Git. Super, udało się. Czy to, czy monta-, zamontowanie tego powodu-, spowoduje, że to już nam zaliczy... Tak jest. I tylko fotel został idealnie. O to mi chodziło. To nie wiem, co to robi. O, to jest, to jest bardzo ważna rzecz. Nasza maszyna do grania, bardzo, bardzo przydatna, bo z tego co kojarzę, maszyny do grania są jedna z najbardziej opłacalnych rzeczy, bo nie trzeba ich obsługiwać praktycznie. To jest wentylatorek. Możemy sobie go... Oj, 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 spokojnie. Git. To, to się niedobrze podziało. No. Wood chair. Tam dalej. To jest maszynka też do grania tutaj. Ta jest. Idealnie. Super, to one powinny już działać. Mazer. To jest myszka? Tak jest. Y, czy to już też załatwia myszkę? Czekajcie. Ta, to jaka myszka już liczy. To niepotrzebna ta myszka w sumie jest. E, no trudno. E, tu będzie lepszy, lepszy ten. To jest kolejna myszka. Na razie sobie... A, nie odłożę tego już. E, tu, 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 stół. To. Pyk. Tylko to trzeba troszkę przenieść. Okej. Nie tak. I jednak zrobiłem coś takiego, że to będzie na tym. O. I tak. Dobra. To ma samo tutaj tu. Kurczę, no takie agresywne to wszystko jest w tej grze. Zaliczyło mi to. Tu jest myszka, ona ją można też zamontować tutaj. Pyk. Teraz monitor. <coughs> To jest monitor? To jest. Idealnie. To jest maszynka? To jest.
Mm-hmm. O, Arcade Machine, dostałem jakieś achievementa. A, widzicie achievementa, o dziwo. Chyba ustawiłem taką, taką opcję, że to widzicie. Na Steamie oczywiście dogramy. Znaczy, nie jest w sumie to takie oczywiste, bo czasami gram różne na, na Epic Gamesie. Ale w tym, w tym przypadku akurat na Steamie. Okej, to jest fotel. No. Yy. Pyk. To już jest stanowisko w pełni sprawne. Tu jest klawiaturka. Py, py, py. One, oczywiście te rzeczy nie muszą być ułożone ładnie. One mogą być jakkolwiek ułożone, ale ja chcę, żeby to ładnie wyglądało. O! Idealnie, dobra. No więc tak, najważniejsza rzecz. Open. Aha, to open się pewnie robi tam. Możemy się fokusować albo się nie fokusować. Eee. To przy okazji. Mail. Nic nie mam maila, okej. A, jest. Możemy sobie kupić coś takiego, albo coś takiego. We sell routine inspection hours. Bike pay reviews. Okej, ciekawe. Eee, jeszcze jedną mam maszynkę chyba trzeba kupić, nie? Jakąś może inną? Chyba że inne są super drogie, nie? Te jeszcze nie mam. <laughs> Od razu mamy jaką fajną. Dobra. Jest open. Dobra, i teraz pytanie. Idą ludzie, idą. Jak temperatura? To jest... Aha, to się, jak myślałem, to się... Różne, różne rzeczy. I z tego jest najprościej. Hall of Fame, okej. Okay. No nie. Kurczę, to jest... Co to się dzieje w ogóle? Czemu oni tak... Ja nie muszę nic z nim robić, nie? Ta, nie muszę nic z nim robić. Oni sobie dadzą, dają radę sami.
Try the game machine, ok. Zasady nie mamy. O, gry byśmy musieli kupić, jakiś G T A sześć. To. Okej. A jeszcze chodzi mi o najważniejszą rzecz, czyli computers. Full empty, to się nalicza, nie? Nie wiem, kiedy nie płacą, nie? <laughs> Nie wiem, kiedy płacą, ale płacą. Yy. No i git. <clears throat> Dobra. Yy. Na razie... A, takie niezadowoleni są, czemu? Tu jest ciepło. Tu też jest ciepło. Czy tego mogę... Czy ja powinienem go bić? Chyba tak. Yy. Wait. Zobaczymy sobie wspólnie. Chyba że się nie załadują achievementy. Dobra. Zostawmy na razie te achievementy w spokoju. Jakiś bogaty człowiek widać. Hmm. Wiem, że tu się da coś kupować. O właśnie. No. Klimatyzację da się kupować. To jest akurat bardzo przyjemne. I to bym to gdzieś tutaj. No. No, pyk. A C, powoli temperatura leci, do, leci w dół. Stopniowo. Ci tu pieniądze nabijają. Pytanie, jak bardzo ciepło i zimno ma być. Bo tego to już, no nie wiem. Przy okazji, jakie rzeczy, jakie ulepszenia mogę kupić sobie? Tu sobie nabijają bardzo ładnie w sumie. Pół tysiąca tego. E, nie najgorsza. Opinie są również. To jest sklep już taki skomplikowany bardziej. Nie mam żadnych yy, pod, tych billsy, czyli to są no. Yy, no czynszu żadnego i tak dalej. B T C Miners, no, no jeszcze nie mam też koparek ani tak dalej, i niczego w tym stylu. Ethereum. Mogę sobie kupić w sumie. Tak z trzy. Nawet, nawet jeszcze dwa. Może będzie droższe Ethereum.
Dobra. A tutaj to jeszcze nie działa. Takie są opinie różnego rodzaju. Mamy dwa tysiące teraz. Ile kosztuje taka najprostsza koparka? Ja kojarzę. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj... Tu, dokładnie, tu się dało to kupować. B T C Miner nie jest taki drogi wcale. Siema. Ale z tego co kojarzę, to jest kopanie nielegalne w tym. Natomiast to nie problem. Ok, total mining power. jeden, dwa. Hello. Hm. Nie, żebym tego bił bezdomnych, ale po prostu chyba tak w tej grze to tutaj działa. Yy, że tak, że tak trzeba. Okej, podatki. Ale to, co mnie interesuje, to to. To mnie interesuje, ponieważ... Okej, before they arrive, don't forget to check your mailbox. Coś właśnie ucieka? Chyba nie. Nikt jeszcze chyba mi niczego nie, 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 nie ukradł, tak mi się wydaje. W sensie fajnie, nie? Bardzo dobrze, że jeszcze nikt niczego nie ukradli. Okej. Yy, dobra, co ja chciałem zobaczyć? Najważniejsze tak. Jak mamy jeszcze coś takiego, co się nazywa tutaj Tutorials B C Miner. Because the police confiscate your device and write the fines. If the device do not work, the police will not impose a penalty. Okej. Okej, czy jak one działają, to po prostu nam od nas okradną. You see a man walking with the package in his hand, hit the man with the stick and take your package back. Maybe I'm, we must deactivate this man. If you wait, he may go away after. You can attack with... A, okej. Okej, to rozumiem. Bodyguard. Bodyguard. Bodyguardów można zatrudnić za pomocą... Prawdopodobnie tutaj. A drogi, są strasznie drodzy są. Więc na razie... But no games to play, lul. Lul. Games. Mamy trochę gier kupionych, nie jakoś super dużo. Bug Royale mogę sobie kupić. Tu chłop ładnie nabija. Okej. Poszedł sobie.
Siemo, gościu. No. I tak właśnie wygląda. Aż sobie tutaj tak zrobię takiego, o, miniaturkę pod koniec. Tak właśnie wygląda gra Internet Cafe Simulator jeden. W sumie jest, myślę, że jest osiemnaście minut, to... Hmm. Czy jeszcze leci dalej? No może, czekajcie. Tylko to trzeba zrobić tak. Close. Pyk. Pytanie tylko w ogóle jak gdzie się żarcie kupuje. O, to jest złodziej. O, patrzcie. Możemy go w sumie zdzielić kijem, czekajcie. Daj mi, daj mi kija. Taki, taki skradający się to jest złodziej, ty jesteś złodziejem. Pyk. To jest hotel. Okej, są wiadomo z kluby i tak dalej. To kolejny złodziej. Pyk. Ładnie to, <laughs> śmiesznie to wygląda. Tu nie ma już wytrzymałości przedmiotów, więc mogę nawalać ile chcę. I też nie ma tego tego inwentarza, po prostu to co mam w ręce, to mam w ręce i tyle. Okej. Przy okazji, no bo najważniejsza rzecz, ile to kopię? Bo to, to, to coś tam kopię, nie? To se coś tam kopię. Portfolio, exchange, portfolio. Kopię jakieś tam niewielkie, niewielkie ilości. Ile to? Ja bym chciał teraz to sprzedać dziewięćdziesiąt dwa dolce, okej. Będzie trzeba tego nakupować wiele. Dużo trzeba będzie tego nakupować. W sumie też jeszcze sobie mogę kupić. Tak z dwieście. Zobaczymy, że jestem, coś się po prostu z tym stanie, nie? Ethereum raczej wzrośnie, więc no nie wiem, mam taką nadzieję. Mam tysiąc dwieście dolców. Ja bym sobie kupił jeszcze jedną kopareczkę tak na koniec. Tak, na koniec odcinka ja bym sobie jeszcze kupił kopareczkę. Witaj panie, daj mi koparkę. Na więcej mnie nie stać, ale jeszcze taką jedną. Oczywiście to trzeba będzie później kontrolować, wyłączać tego, te koparki. Bo jak są wyłączone, to nie ma problemu. Po prostu. No. Teraz dwa cztery już kopią, także jest, jest już lepiej. Coś tam rośnie, tu mam tego dwieście, tam tego pięć. Yy, no dobra, możemy sobie chyba jakoś pos-, jako postać iść, iść spać. Pytanie tylko, czy jak, jak z jedzeniem tutaj w tej grze.
To nasze mieszkanie. Całkiem ładne, biorąc pod uwagę wygląd tego miasta. No to trzeba przyznać, że mieszkanie mamy bardzo ładne. Yy, tutaj. Tutaj się nie wiem, czemu nie da się wejść. Tu możemy sobie chyba iść spać. A tutaj w lodówce możemy sobie coś zjeść. Tylko tak jak mówię, no nie mam pojęcia, gdzie się kupuje jeszcze jedzenie. Nie mam czegoś takiego jak mapa pod M. E, niestety. Tutaj też nic nie ma. Mogę iść spać? Mogę. I sleep until morning. Okej. Okay. Ale na ten odcinek to było na tyle. Jeśli wam się podoba, dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnym. No i cześć.